Siemano ludzie, witam was w kolejnym odcinku z Doom Eternal. Starożytni bogowie, D L C, lecimy dalej. Bo teraz tak stanąłem sobie popatrzyłem, że kurwa fajne krajobrazy tutaj są. <laughs> Platforma cała wiertnicza. My pewnie musimy gdzieś tam dojść. Coś tak przeczuwam. Tutaj mamy jakąś znajdźkę, tutaj mamy jeszcze daleko. Tutaj kolejne, o Jezus Maria, no to tutaj jeszcze dwa odcinki co najmniej chyba poświęcimy na tą platformę, sorry. Mm, I z tego co wyczytałem, to w tym D L C-ku są trzy levele. To jest pierwszy z nich, czyli ta platforma. Są trzy levele. Eee, I ten D L C ma nam ogólnie zająć około dwóch, trzech godzin, coś takiego. Zależy jak szybko będziemy to ogarniać. Eee, ale coś około dwóch, trzech godzin ma nam to zająć. No i mamy się powiedzieć też jakiś nowy potwór, nie wiem jaki, ale no prędzej czy później to się pewnie dowiemy. Dobra. Winda, lecimy na górę. Aha, nie mogę się ruszać, zajebiście. O kurwa, Jezu. Przeszklona kurwa, przeszklona kurwa ten, podłoga, nice. E, hello bitches, e, how are you? My name is Jeff. E, dobra. Frajerzy się zespili. Jestem ciekawy, czy w tym odcinku zobaczymy po ten znowu Reksia. W sumie dawno go nie widziałem, stęskniłem się za nim. Już pewnie jak go spotkamy, to będę klnął bardziej niż się cieszył. Ale cóż. Tak to już bywa. Chyba tamten stracił swoją maszynkę do golenia, zajebiście. Tutaj jest tych dwóch pedalnikusów. Może najpierw ich wyjebmy, będą mnie wkurwiać. Czekajcie, bo oni muszą się teraz tak pojawić na nowo. Muszę być Sniper Elite tutaj. Muszę tutaj odjebać Snipera Elite. Czyli muszę mieć movement kowbry. Kowbry. Ale pewnie się teraz nie pokaże, dopiero pewnie jak bliżej się spotkamy. Tak jest, dobra, cyk, jeb, cyk, jeb, dobra, nice. E, mamy to, tamten teraz nas będzie napierdalać tymi swoimi gó-, Uuu, a co my tutaj mamy? Tutaj mamy jakieś fajne coś, tylko nie wiem do czego to służy coś. Coś, to, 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 tamto. E, dobra. O skurwy! Ja w sumie mogłem się spodziewać, że tu będziemy będzie wypierdalać gdzieś chyba do oceanu, ale że tak mocno aż. Ja tu muszę... Kurwa, tu muszę jakoś walnąć, tylko kurwa pytanie jak. Albo czekajcie, wait, czekajcie, to rakietka? To też będzie to odbijać. Aha, dobra, takie coś. To tylko kurwa to... E, e, troszeczkę to za krótko kurwa działa. Troszeczkę to kurwa za krótko działa. Czekajcie, to jest to, to jest to, dobra. Cyk. No chyba w chuj to za krótko działa, dobra. Cyk. Tak muszę to zrobić, okej, dobra, nice.
Dobra, elo. Nice one. E, o kurwa, tam mamy szał, dobra, zajebiście. O, tam jeszcze nasz kretyn jest na górze, super kurwa. Super wpadka, kurwo. Cieszy mnie to kurwa nie zmienia. O ty suko, o ty pizdo. O ty sukwence, ty głupia. Dobra, tamten dostał. Lecimy sobie tutaj. Granatnika on sobie tutaj wziął, o ty kurwo. Dobra, łe, cyk. Grubasa nie mam. Teraz jeszcze tamtego gnoja trzeba załatwić. A czy dwóch gnoi. Nara, dobra. E, Zdobądź klucz Serafina, dobra. Mm, to ty też przepchniemy, to pewnie... Aha, to jest to. Jak to działa? Aha, musimy na to skoczyć i tam? Serio? Kurwa, jestem bober. No dobra, dosyć długo nam to trzyma, więc powinniśmy zdążyć. Tutaj mamy lekturę do czytania. Proszę bardzo, nie jest za długa, więc nie muszę przewijać, co mnie bardzo cieszy. <clears throat> I lecimy kurwa dalej. Dlatego co widzę, tam to długo dosyć trzyma. Nawet bardzo długo. Zanim to się wyprostuje. Dobra, w miarę długo to trzyma, więc jest git. E, tak, chcę tu coś tu znajdę jeszcze. Czy ja chcę iść tam na dół? Nie za bardzo mi się kurwa chce iść tam się napierdalać z nimi. Dlatego też chyba lecimy sobie już normalnie dalej. Czekaj, tutaj jeszcze coś jest w ogóle? Tutaj jest ta walka. Tej walki kurwa nie chcę za bardzo. Tam kurwa coś jest. Tam jest to zdrowie dodatkowe. Chociaż nie, bo aha, dobra, to jest tam gdzieśmy byli. Nie wiem jak tam. Trzeba było wejść, to było na dół. Tutaj gdzieś to było. Aha, czy jakoś to chyba pominąłem. Nie wiem jak, dobra, chuj z tym. Jeszcze nie raz się nam to uda zdobyć, trafić. Dlatego to się tak buja. No, kurwa mać! Ja myślałem, że ty się tego chwycisz normalnie, ty kurwa kaszojadzie jeden. Ja myślałem, że ty się tego kurwa normalnie chwycisz, kurwa, to taki chuj, ja pierdolę. No, su... no. Kurwa. Twoja w tej nazad. Jeszcze musiał mi to odjechać w pizdu. Dawaj mi to. Myślałem, że on się tego chwyci, kurwa, normalnie, ale nie, musiał kurwa spaść w pizdu. W przepaść pierdoloną.
No, kurwa. Dobra, mamy to. Więc teraz trzeba czekać, aż to się znowu kurwa naprawi, tak? O właśnie. Kurwa mać. A nie możemy się też ruszać, zajebiście, dobra. Teraz się możemy ruszać. Kurwa, ta wierta... Wiertnicza to jest kurwa wykurwista w chuj. To jest wielkie kurwysyństwo. Dobra. Jep. Jep, o kurwa mać, nie. Nie zauważyłem, że tam jest to gówno jeszcze. Ole, ole, ja pierdolę. No, co? No, to jest kurwa za krótko, co to chuja pana jasnego? Czy ja mam to jeszcze w locie kurwa trafić? No chyba was kurwa Bóg budzi, jak ja mam to w locie jeszcze kurwa trafić, nie? No, pokój do raju. Ale dobra, udało się. <laughs> Kurwa. Nie wiem jak, ale się kurwa udało, dobra. Jazda z nimi. Jazda z kurwami. No gdzie mnie kurwa słyszę pedale jebane. No zaraz zginę, super. Bardzo mnie to kurwa cieszy. Dobra, czekajcie, czy... O kurwa, nie, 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 to był zły pomysł. To był kurwa w chuj zły pomysł. E, ja chcę iść tutaj, ja chcę iść tutaj. O, i tutaj sobie chcę iść. O, znaleziono sekret, bardzo mnie to cieszy, dziękuję bardzo. Jeb ci kurwa, jeb ci kurwa, jeb, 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 jeb. Myślałem, że mnie zacznie jakoś, nie wiem, kurwa palić czy coś, kurwa prąd mi pierdolnie w pizdu, nie? No teraz mnie kurwa jebną, kurwa. Teraz mnie kurwa jebną w pizdu. E, dobra, bierzemy sobie to. Jeb ci. Jeb ci, kurwa. Mm, to nie chyba za niego działa, kurwa, i mam troszeczkę mało, kurwa, H P. Co mi się, kurwa, w chuj nie podoba. Eee, tak, dobra, tutaj mamy kewy, to sobie wezmę z chęcią. Tu mnie prąd pierdalnie. Super, o, tutaj mam paliwo do kosiary. To jest wzmocnione gnój, o. O, ja mam to jeszcze B F G, to o tym zapomniałem chyba kompletnie. Ja tym kurwa zapomniałem w chuj. Jak to jeszcze trafię do kurwy nędzy? No nie ruszaj się z łaski swej. Ja pierdolę. A, nie chcę używać tego B F G, bo to chcę używać tylko i wyłącznie w krytycznych sytuacjach jakichś. Dobra, trzeba najpierw tę kaszajadę zgarnąć. Weźmiemy sobie to. I jazda z kurwami. Muszę to.
Dobra. E, elo, nie chciałem cię tutaj. Nie pamiętam, żebyśmy byli umówieni na jakąś randkę. Jakie rendezvous. Myślałem, że odskoczysz jeszcze kurwa pod ten, nie? Dobra, hopeki mamy full, dobra. Teraz tego grę z Greda by się przydało ogarnąć. Podejdź tu bliżej, gnoju. No chodź tu. To było kurwa łatwiejsze niż mi się wydawało. To było kurwa łatwiejsze niż mi się wydawało. Hmm. Troszkę dziwne, ale okej. Okay. Okej, dobra. Yy, Kaj teraz? Te H P już mam. Ale sobie zebrałem, okej, why not? Na zapas, czemu nie? Eee, tutaj rakiety. Bierę wszystkie. O Jezu, jeszcze ten świr, kurwa, lamo spierdolony. Pierdolona czarna makumba. Wypierdalaj. Spierdalaj, cwelu. No, to mi się podoba. Tak ma być. O shit, the hell out of here. O, Reksiu się respi. Hello, Reksiu, siemano, nie? Kurwa, jaka się za tobą stęskniłem. Mordę, mordeczko, mordo, nie? Ja jebie. Jaka się za tobą stęskniłem. No mówiłem, że będzie Reksio, mówiłem, że będzie Reksio. I wiedziałem, miałem rację. <laughs> Na chwilę, bo na chwilę, ale był. Ale był, to się liczy. Dobra. Mm. Czy tam jest coś do trafienia? Raczej nie, tylko że tutaj jest tylko jedna ta do chwycenia się. A to kurwa, jak ja mam się tam dostać dalej? A, coś tu było? Raczej nie. To jak ja mam się dostać tam dalej, kurwa? Bo raczej nie doskoczę za chuj. Mm, no dobra. Tam coś kurwa jest. No to ty nie bym mógł sobie potem poskakać, tylko kurwa. Aha. Aha, i teraz, a, to teraz działa to w drugą stronę. Okej, dobra. I teraz działa to dłużej. Okej, to mi się podoba. Jeśli działa to dłużej, to okej, dobra. Cyk. Jep. Wow! A tam małeś, sto trzy metry. No normalnie pogchamp dla mnie, bitch. Kurwa, wypierdalać. Czekajcie, bo ja nie mam tutaj nic. Dawaj mi pan tutaj coś dobrego, tak jest. A nie, czy ja się z tym kurwa umawiałem na randkę? Raczej kurwa nie. Więc zapierdalaj pan. Znaj pan swoje miejsce w szeregu.
Nara. E, to bym sobie wziął to i bym sobie z chęcią odnowił pancerz. Dobra, tutaj mamy jeszcze tych... Mieliśmy tych dwóch. Myślałem, że sobie jeszcze kosiarki użyję, sobie odnowię e, troszeczkę amunicji, ale nie, bo po co. Dobra. Mm, now what? A nie, tutaj mamy jeszcze pana. Jak dobrze się pan uchował. No tak za dużo amunicji nie dostałem za niego. Dobra, e, mamy jeszcze jeden, jedno paliwo do kosiarki. Dobra, to ja robię. Aha. <clears throat> Teraz mamy tutaj doskoczyć. A to gdzie tutaj doskoczę? Kurwa nie sądzę. Kurwa nie sądzę. Mm, czy ja tutaj coś mogę zrobić z tym fantem tutaj, o? Tam się coś zrespiło. A, dobra. Mamy kolejną lekturę. Trzeba przewijać, super. Bardzo mnie to kurwa cieszy. Ale nie jest tego za bardzo za dużo, więc jest git. Znaleziono sekret, bardzo mnie to kurwa cieszy. Eee, gdybyście jeszcze mi powiedzieli, jak mam tam doskoczyć, to już bym był usatysfakcjonowany. Nie? Tak myślałem. Dobra ludzie, dało się jakoś to ogarnąć. Musiałem z połowy schodów skoczyć i podwójnego boosta i speeda sobie dać. Ale weszło, więc jest git. Teraz tylko, żeby się udało tutaj trafić w to gówno, chociaż nie wiem, czy już tam dalej możemy sobie wejść. Unfortunately not. Dobra. O, dobra. O kurwa, dobra, udało się. Ło! Już myślałem, że kurwa się spierdoli to na amen. No i dobra. Teraz trzeba tylko coś zrobić, bo kurwa jesteśmy w piździe z hapekami. W takiej ostrej piździe. Nie trafiłem tego gówna. Teraz trafiłem to gówno. Dobra. Trafione, kurwa, zatopione. No i dobra, teraz to gówno się zaczyna. Nara. Dobra, udało się. Masno fest.
Dobra, jeszcze raz trzeba trafić to gówno. Cyk, dobra. And we did it. Oh, hello there. How are you doing? Hello there, how you doing? To będzie Serafina, no do tego właśnie kurwa próbuję dążyć, nie? <clears throat> Czym się kurwa staram. Dobra. What here? O kurwa, dobra. Hello there, how you doing? E, dobra. Kurwa. To było zbyt głupie. Czekajcie, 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 czekajcie. Kurwa mać, jeszcze ten gnój. Jeżeli to daj mi hapeki. Dobra, nice. Chodź tu, gnoju. Noż kurwa. To mnie wkurwia ta. Noż kurwa twoja w tej nazwie. Dobra, dawać mi to. Gówno. Kurwa silnyś. Frajerze głupi. Dobra, dawać mi teraz to. No wypierdalać. O Boże święty, nie no, najgorzej. Najgorzej w chuj. Ja pierdolę, kurwa mać, jeszcze ten się odrodził. Zajebany fiut. Nie, no jeszcze początek tego gówna, ja pierdolę, dobra, dawać mi B F G. Poczekam do odpowiedniej chwili, pierdolnę to, kurwa, w czoko. Czekoladowe oczko. Nie, no jeszcze ty tutaj możesz się kurwa wdrapać? Pojebało cię? Dobra. To chyba nie był najlepszy pomysł, ale dobra. Never mind. Kurwa, wypierdalaj mi stąd. Pozwoliłem ci tu być.
Nara. Dogara. O kurwa, dwóch herosów mi się tu pojawiło. Ja pierdolę. Dawaj mi tu amkę. Dobra, teraz tych dwóch się pojawiło, dobra. Zobaczmy to. I teraz zaczniemy się bawić z nimi. Tymi sami głupimi. Tymi fiutami. Właśnie postawię tą barierę przed ryjem, to zajebie. Już tak go będę zajebywać, więc wyjdzie mi na jedno. No bo gdzie oni są? Tam jest ten gościu, jeden frajer. Nara, dawaj mi hapeki już. Dzięki. Nara i Dogara. Dobra. To mamy jeszcze apteczkę. Zostawię sobie ją na jakieś krytyczne situation. Dobra, wypierdalaj. Jest git. Nie możemy się cofać. Musimy być w ciągłym ruchu. Bo ten mnie zaraz tutaj dogoni, frajer. Głupi śmieć. A kurwa. Dobra, zdech pies. O, super, teraz tych dwóch. Nara, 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 ja cię tutaj nie chcę. Dobra, cyk. Kurwa, nie blokuj się tylko. Dobra, się ten kurwa musiał przyleść. Mamy coś tutaj do B F G, nie mamy nic kurwa do B F G, dobra. Dobra, to moja chwila. No, kurwa mać. Ty kurwa fiucie głupi. No to już nie mamy amunicji prawie, że.
Dobra, już nie mamy prawie jeszcze kurwa tego. Ja pierdolę, nie! Spierdalamy, spierdalamy, spierdalamy. Dobra, dawaj mi to. Próbuję chwytowo smażyć. Dobra, nice one. Eee, co ja tu mam, to mogę sobie jeszcze użyć. A to na tamtego bym sobie użył. W sumie. No tylko szkoda, to najłatwiejszą broń, jaką się da. No ale że musicie mi stąd jeszcze spierdalać. Wypierdalaj teraz. Kurwa, jak ja mam się tu zajebać, was to jest kurwa w chuj za dużo. Ja muszę chyba użyć tej, tej pięści kurwa zagłady. Dobra, wyleciał ze swojego statku, zajebiście. Nara. Dobra, dawać mi tu. Żadnego fiuta. A gdzie mi tu spierdalasz? A gdzie mi kurwa spierdalasz? Teraz? Nara. Dobra, co mogę sobie tego użyć teraz? No i do widzenia. Tak to się robi. Okej. Teraz na spokojnie sobie mogę popatrzeć, czy jeszcze mogę coś tutaj sobie zebrać. Chociaż wątpię w to, bo już chyba, żebym wszystko pozbierał, to się tylko dało. Więc lecimy dalej.
Doomslayerze, sir. Klucz Serafina jest w pobliżu. Zaznaczę go na interfejsie.
Super, cieszy mnie to. Dobra, co my tu mamy?
Okej, dobra. To jest jakaś karta, ale nie mogę jej wziąć, niestety. Unfortunately. Magazynki, o kurwa, dobra, tego się nie spodziewałem. H P, H P, H P, Q. O shit, no zajebiście, jeszcze ciebie mi tu kurwo brakowało. Ja pierdolę, jeszcze w takim chujowym miejscu, no kurwa mać, gorzej się nie dało, nie? Wypierdalaj z tym psem. Spierdalać. O ty gnoju. Dobra, wypierdalać. Kurwa mać. Jeszcze za pies jebany. Nie, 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 kurwa nie. No i chuj w dupę. Mać. Dobra, Jezus Maria, udało się. Wypierdalać. O, Chryste Panie. Serafiny ciulka trupie.
Tak, klucz do komnaty Serafina. Zajmiemy się teraz wskrzeszeniem jedynych, którzy mogą ocalić ten świat i jego lud.
Uwaga! Klucz do komnaty Serafina został usunięty. Powtarzam, Slayer przejął klucz. Ten ośrodek ulegnie samozniszczeniu za pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Żegnam.
Adios. And we are still alive.
Serafin jest kluczem do zbawienia ludzkości.
I teraz mam stąd spierdalać, tak? Czemu ja mogę nic zrobić, halo? Znajdź Serafina. Jesteśmy jeszcze na tej platformie, kurwa? Jo, niby jo. Znaczy tak, dobra. Co my tu dalej mamy? O Chryste, panie, tam już widzę, że tam się coś dzieje niefajnego. Pajączek tam jest, fajnie. Dobra, ludu. O, siemano. Eee, tutaj zakończymy ten odcinek. Tak więc jeśli wam się spodobał, zostawcie lajka, suba z dzwonem. Widzimy się w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, do następnego, pa pa.
Will you fucking fight back? Or will you fucking fight back?